Dobra. Chcemy stworzyć grę z wydawcą. Hakowanie, nie mam. Nie mam komedii. Nie mam mody. Fantasy dopiero było. Dobra, samemu trzeba stworzyć grę. Panie i panowie, w kolejny hicie otworzymy, nie? To sobie zrobimy kosmos. Akcje dla dorosłych. Jak to nazwać? Kosmos. Market Newell wystrzelił się w kosmos. Wystrzelił się, o, po prostu. Wystrzelił się w kosmos. No, gracze wiejskiej chaty zrozumieją. Ja sam do końca nie wiem, o co chodzi z tym Market Newellem. Ponoć robi markety tyle bosom, tak mocno bosom, że po prostu to wszystkich wkurwia. Nie wiem, ile w tym prawdy, proszę się odczepić. PC, no oczywiście to, tworzymy grę. To będzie hit. Tak, postępy, teraz będziemy mogli lepiej naszych edukować i teraz to się faktycznie opłaca edukować naszych zjebów. Silnik na maksa, rozrywka, coś takiego, ale się Luigi zmęczył przy robieniu tego. Ale dobra, jest okej. Nie drap się, Chińczyku, po głowie, bo ty jesteś tanią siłą roboczą, no. Kurczę. Ale mnie dzisiaj na rasistowskie żarty bierze, nie? No po prostu zaraz mnie coś rozerwie, czasopisma i dema. Przestań się drapać po tej głowie. Ja pierdolę. Dialogi, prec, tak, tak. Okej. Świetnie. Ech. Tak. Pij kawkę, murzynie, razem z tym białasem jebanym, nie? W ogóle patrzcie na to! Czarny u góry po lewej, biały normalny, ale pije tą kawę jak pojebany, a na dole dwa chinole, nie? No po prostu drużyna RR, nie? Nie, lepiej niż drużyna RR. To jest drużyna, nie wiem, GG, GG, po prostu pierdolę to, nie? Wychodzę. Level pierwszy, boss, mini boss na górze. O, już Chińczyk się zmęczy i chce urlop. No kurwa mać, nie? O, jeszcze Murzyn dochodzi, świetnie. Jezu, co ja teraz powiedziałem, nie. To jest tak zjebany odcinek. Średnie stoisko. A nie, sorry, nie mamy okazji się lepiej edukować. Będą stoiska, kurwa. Nie będzie to hit, bo Market Newell się wystrzelił, nie? Elo. Dobra, co teraz mamy? Żadnych dodatkowych badań, to badań drzewko dialogów. Luigi stworzy raport o grze. O, Market Newell się wystrzelił. Jaka to będzie gra? 8. Można grać tygodniami. 9. Kosmos, akcja, wspaniałe połączenie. 8. Bardzo dobre. 8. Kompletny szpil. No dobre oceny. Co wy chcecie? Bardzo dobre. Znajdź zlecenie. Ja muszę poczekać, aż te kurwy się zmęczą resztę i będą chcieli na urlop, a dopiero wtedy ich wysłać, więc teraz drobna przerwa w produkcji, robimy sobie jakieś zlecenia, cokolwiek, nie?
Chińczyk się znowu po głowie drapie. No dalej są te gówniane nauki. Te gówniane nauki są gorsze niż, nie wiem. Ja już nic nie będę mówił, bo zaraz coś okropnego powiem. Więc tak, reklamujemy się Market Newellem i versus Maciek. Nie, bardzo mała czcionka, bo tytuł był w chuj długi. <laughs> Ale był hit roku, proszę się odczepić, okej. Nie byliśmy setni w tym roku, no niestety. Ciężko, żeby z taką ilością fanów być jednym z najlepszych stoisk, kurwa. Kosmos, akcja, sztuczna inteligencja, dobra. O, Play System, no kurwa, PlayStation w końcu wychodzi, nie? To jest tak dobra konsola, ale jakie to jest dobre. Kto miał PSX-a bądź PS4, PS4, ja pierdolę, PS1 to ten wie, nie? Kurwa, sequele, to jest to, sequele, kocham, kocham sequele w tej grze. Można robić sequele z poprzednich gier. Jakie to jest dobre, nie? Uwielbiam. Ah. Kurde, Chinole i Murzyny się męczą, nie? O, dzisiaj zadebiutowała, ale ja nie mogę tworzyć kolejnej gry, no halo, ja mam zmęczonych ludzi, a nie będę ich wysyłał na urlop, dopóki ci nie będą chcieli na urlop, no. Tylko Luigi jest ogarnięty i Luigi nie idzie na urlopy, dlatego ma przerwę na YouTubie, to nie jest moja praca, proszę się odczepić. Muszę zdać szkołę najpierw, hehe. O, o, o! Już chcą na urlopy, kurwa, tak się zmęczyliście, że po prostu wysyłamy Chinola i Murzyna do... Tak, nie no, najpierw musi wypić tą jebaną kawę, żeby iść na urlop, no. Kurwa, tydzień kawę pije zamiast na urlop iść. No to jest definicja zjeba umysłowego, nie? To pewnie jest, nie wiem, kto z wiejskiej chaty pod przykrywką, nie? Toster tu mamy, przepraszam, mikrofalówkę po prawej. Dobra, Chinol i Bill Gates idą na urlop. Nie pij tej kawy, cwelu, nie? Po prostu idźcie mi w cholerę, nie? Bo już mam dość wszystkiego, nie? Ta gra mnie zdenerwowała. Ale nie w sposób zdenerwowała, że zdenerwowała. Wiecie, co mnie zdenerwowało? To, że wyszły chromy trójki i za pierwszym deathmatchem komu zdropnęła chroma trójka, mnie dropła skrzynka cień. Fajnie. Zawsze, nigdy, ja już siódmy raz z rzędu nie mogę dropnąć skrzyni podczas jej premiery, ale trudno, się przyzwyczaiłem. Jestem bogaty, mam hajsy, mogę sobie kupić paysafe karty, proszę się odczepić. Nie potrzebuję tych zjebanych skrzynek. Nawet dobrze, niech biedne dzieci z Afryki, AK, nie wiem, Polski, Ukrainy, innych krajów, gdzie nie mają w sklepach pinów do Steama, niech tam kurwa dostają, bo takie dzieci potrzebują na skiny, albo nawet ruletki jakieś, kurwa, co jest dzisiaj ze mną, jakiś hejterem jestem.
Niektórzy oddani fani gry That Spy is a Spy stworzyli modyfikacje. Czy mamy ich powstrzymać, zostawić w spokoju? Zostawmy ich w spokoju, kurwa. To tylko dzieci, które bawią się i modyfikują, tworzą mody, nie? Jeju. Dobra, wiecie co? Zróbmy niechętnie, ale zróbmy sequel największego hitu, jakiego mi się udało zrobić. Trybunał Konstytucyjny Doktora Wojny. Proszę bardzo. Trybunał Konstytucyjny Doktora Wojny 2. O. Teraz będzie to gra średnia i będzie dla wszystkich. Niech będzie Play System. Symulacja? Polityka? Nie, dobra, nie wiem, kurwa, mnie to... Kiedyś mi to pasowało, teraz tak jakoś nie pasuje, ale jebać to. To jest chyba ostatnia gra na dzisiaj, mi się wydaje. Albo nie, jeszcze nie, sorry, pojebało mi się. Silnik, tak, tak, coś w tym stylu, dobra. Silnik rozrywka, proszę bardzo. Chińczyk, nie drap się po głowie z Murzynem i Billem, no kurwa mać. My tu grę stworzymy hit roku kolejny, a ty się dwa razy z rzędu drapiesz z Chińczyku z Billem. Bynajmniej Murzyn robi coś dla odmiany, pije herbatę, bo on kawy nie pije, bo nie lubi czarnych rzeczy, bo sam jest czarny. Zyskaliśmy fanów przez to, że nie pozwaliśmy ich. Świetnie. Ech, ja pierdolę z tymi ludźmi, nie? Coś takiego. O, dialogi nawet trochę podniosę, nie? Uwaga, kto pierwszy będzie się drapał po głowie, patrzymy, nie? Na tych zjebów. Na razie tylko kawę piją i robią notatki, a jeden nawet po klawiaturze pierdoli. Świetnie. O, Murzyn sięgnął po kawę, ale niestety to nie jest warunek na wygranie tego. Niech będzie tak, jak jest. No, kto się będzie drapał po głowie? No, obstawiamy. Andrew, Eric, Gareth czy Bill Gates? No kurna, ktoś musi. Nie wierzę, że nie. No, kto się podrapie? No, drapa cię po głowie, wy małpy jebane. A, hejterski odcinek po całości, nie? Nie wierzę w siebie. Przemoc, przemoc. Nawet dzisiaj nie miałem złego dnia, żeby być taki agresywny, ale i tak jestem. Nawet nie pobiłem rekordów, świetnie. No dobrze. A zatem. Podwyżki, kurna, chcą zadrapanie się po głowie. Świetnie. Grafika 3D w 3D. W wersji trzeciej. Dawać mi to. Wy w tym czasie, nie wiem, zróbcie coś ze swoim życiem, zróbcie robot, kurwa, to jest, kurde, to. A Luigi, ty zrób raport, że oni na pewno sobie dadzą radę. Okej. Jaki jest wynik? 8, kompletny szpil. 9, wspaniała gra. 10, najlepsze z gatunku, no Game Hero to by się coś pojebało. Nie mogę się doczekać sequela 9, no ja pierdolę. A, ta gra nie rozumie, nie wiem. Doktor Wojna przekupił to twórców i wprowadzili jakiś skrypt, który sprawia, że gry z tytułem Doktor Wojna mają lepsze oceny, po prostu, kurna. To jest taki easter egg, nie? Powiedziałbym wręcz. Dobra. Kończysz. Kończysz.
Skończył, świetnie. Teraz możemy stworzyć kolejny silnik. Własny silnik. Lepsza grafika, nieliniowa fabuła, drzewko dialogów i dźwięki stereofoniczne. Możemy nawet monofoniczne wyjebać, bo tego nigdy nie będziemy używać. CPU wersja 3.3, świetnie. Hura. Twórzcie to, zjeby. Nowe tematy gier, nie. Rozplanowanie poziomów jest tak dobre. Nie wiem, Doktor Wojna robi dramy o, nie wiem, o cokolwiek i wygrywa w ten sposób każdą rozprawę. Polityka, panie i panowie, polityka. Ech. Na 2 miesiące konsola jakaś tam odejdzie w zaświaty. Spoko. Spoko. Świetnie, nowy silnik gotowy. Teraz zapiszemy sobie znowu grę. I nie wiem, spróbujmy znaleźć wydawcę. Obcy, casualowa. Mam, a casual, kurwa, to jest tak złe. Nie. Dowolny, akcja. No nie. No tak niezbyt, no come on. No, to może... A chuja, zróbmy tą zajebistą strategię. Co kurwa? Tworzenie gier i strategia to jest straszne. Ale dlaczego? To co? To będzie symulacja? Może kurna, nie wiem. Nie wiem. Game Dev Tycoon 2. No przecież, znaczy, wydawało mi się, że ta gra, co teraz gram, to jest strategia. A to nie może być strategia, bo inaczej ta gra byłaby straszna. Oszukali mnie. Małe stoisko, bo biedny jestem, tylko 4 miliony. Marketing, czasopisma, reklamujmy tą grę, bo ta gra jest tak fajna, nie? Nieliniowa fabuła, trzeba to podnieść, bo procent jest o 6900. Niech będzie tak mniej więcej. Dobra, spróbujmy coś w tym stylu, nie? Ojeju. Jaka ta gra jest zła dzisiaj. Podobno pracuję nad grą, ano pracuję. Co jest ważniejsze w tworzeniu gier i symulacji? Sztuczna inteligencja czy projekt świata? Sztuczna inteligencja mi się wydaje. Bo projekt świata, no nie wiem, ja tu świata kurwa nie widzę dookoła. Halo, właściciel studia. No, ludzie z branży się z tym zgadzają, no bo dookoła widzicie jakiś, nie wiem, świat poza tym budynkiem, który jest jakimś klockiem, kurwa. Ja nie widzę. Ach, ja ciebie się zdenerwowałem znowu, nie? Dzisiaj mnie nerwy ponoszą, przepraszam. No bo kurwa Trybunał znowu dostał dobre oceny. No Doktor Wojna, jeśli to oglądasz, to nie wiem, jak ty to robisz, nie? A to jest moje małe stoisko. Game Dev Tycoon 2. Tylko jedną grę reklamuję. O, to i rozgłos wejdzie w to, nie? Dokładnie, rozgłos wejdzie. Zajebiście. I na tej grze będziemy kończyli. Może jeszcze parę rzeczy porobimy takich pobocznych, ale jeśli chodzi o tworzenie gier, to już chyba sobie odpuszczę. Oj, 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 no to jest po prostu pogrom. Nie, zróbmy marketing, małą kampanię, nie? Za pół miliona. Pół klocka wydałem na reklamę. To jest debilizm. Tyle, nie możecie wydawać tyle pieniędzy na, nie wiem, reklamę w tym etapie gry. To jest głupota, to jest zjebane genetycznie, co ja teraz zrobiłem, ale ja się tego podjąłem. Bo to ma być hit, który utrzyma się sam w sobie, prawda? O, proszę bardzo, 100 punktów w designie, no to jest po prostu piękne. Jeszcze będzie 100 w technologii, to już w ogóle, nie wiem, to będzie gra roku, nie? Znowu.
No ale co z tą technologią nie idzie, no dobra. Okej, gra skończona, świetnie. Nowe rekordy wchodzą. Level upujemy parę rzeczy. Jakieś nowe badania, easter eggi, dodatki do sztucznej inteligencji. Proszę bardzo. Easter eggi, dodatki. Hehe, dodatki. Zapłaćcie kurwy, to będziecie mieli dodatek. Hehe. Kiedyś dodatki, kiedyś w starych grach, to się kurwa odblokowywało. Nie wiem, przechodząc levele, robiąc coś karkołomnego, trudnego, a nie kurwa, dokupywało się. 9, wspaniała gra, 10, sztuczna inteligencja, 9, wspaniała, 8, bardzo przyjemna. Okej, może być, nie będę płakał. Nowe tematy gier, czy to się liczy jako nowy temat gier? Patrzcie, jak się to sprzedaje, jak świeże bułeczki, a hajsu nich cholery. Bo tantiem mamy słaby, no, come on. Gra spełniła nasze oczekiwania, moje nie, proszę się odczepić, dobra. Ale fani lecą. Dobra, badania porobiliśmy i to by było na tyle. Wiecie co, ja po prostu skończę, bo dzisiaj jest odcinek pełen agresji i przemocy, nie? Nie kurde, nie kończymy. Robimy jeszcze sequel jakiś, nie? Sequel jakiś fajny, jakiejś fajnej gry, nie? O, i to jest gra. Alien Invaders 2. Alien Invaders 2, kurna, to będzie hit, kurczę. Na Play System musi być koniecznie. Tworzymy to. Jeśli teraz będziecie chcieli urlop, to wam chyba zapierdolę. Tak, przyjemna gra. Przyjemne gry. Nie ma żadnych nowych trendów. Zajebiście. Opowiedz te zadania to jest kupa. Musimy dać niestety liniową fabułę, bo inaczej system nie wytrzyma. Rozrywka i silnik. Może być. Może nawet silnik jest ważniejszy, nie jestem pewien. Bo jak badam te gry, to to jest tak chujowe, że nie chce mi po prostu pokazać, czy dobrze to robię, czy źle, nie? Oni mi mówią, że tak, tak, ta osoba jest nowa i dlatego gra jest gorsza. Tak, tak. Te dwa gatunki razem połączone to jest bardzo dobre połączenie. A ja chcę wiedzieć, czy w akcji trzeba dać więcej silnika. O nie, kurwy się męczą, murzynie, nie, jeszcze Chińczyk, nie. O mój Boże, dobra, zdążymy. Im mniej paska mają, tym mniej punkcików dają do gry i to jest bardzo złe, ale to są średnie gry. Średnie gry szybko się robią, to damy radę, nie? Skończymy to na czas. Skończymy i pójdziecie na urlop i będzie zajebiście, nie? O nie, jeszcze te kurwy się zmęczyły, no nie. Szybciej. Dobra, to jest piękny wynik, lepszy niż poprzedni, więc zdążyliśmy. Murzyn się nie zmęczył aż tak. Okej, zakończ. Nowy rekord w technologii, świetnie. Parę nowych poziomów. Nowe badania, ale najpierw wysyłamy na urlop.
I teraz od razu na urlop. Urlop. A, zdążyłem raport o grze. Świetnie, wszystko zdążyłem. Pierwsze recenzje. Hop, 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 hop. Wspaniała gra 9. Dziesiątka będzie. Wybitne osiągnięcie. Dziewiątka. Nie mogę się doczekać. I 8. Ty, trafiłem. Bardzo przyjemna. Ty, trafiłem, nie? Ale jestem dobry. Jestem Jasnowidz Maciej. Pre-recorded. Pre-recorded, dokładnie. I gra się sprzedaje. Niestety sami ją wydaliśmy, więc mniej się sprzedaje, ale. Niedługo będziemy mogli wydawać sami średnie gry. A tymczasem jeszcze zrobimy sobie szybko badania. O, proszę bardzo. Nie wiem, rozpocznę, jak jest łatwe zlecenie. I tu będziemy kończyć. Nie wiem, kurwa, macie trudne zadanie, Chinole, pracować, no. Ja się z wami żegnam, narka. Chinole do pracy. No, pracują, zjeby jebane. No, po prostu z tymi ludźmi się nie da pracować. No, dobra, koniec.